Kolejny przeciek maturalny z matematyki. Mamy następujące zadanie. Płaczący Szymek i Wysoki Rafał z Warszawy ambitnie uważają, że powinniśmy zrezygnować z mięsa i przerzucić się na smaczne robaki, twierdząc, że 100 gram świeżych robaków dostarcza x gramów fosforanu pirydoksalu oraz y gramów tetrahydrofolianu, gdzie x oraz y są rozwiązaniem poniższego układu równań. Wykaż, że teza płaczącego Szymka i Wysokiego Rafała jest błędna. Otóż, żeby zrobić to zadanie, wykorzystamy sobie metodę Gaussa-Jordana, czyli tak zwaną metodę eliminacji układu równań. A polega ona na tym, że przepisujemy sobie wszystkie współczynniki stojące przy x-ach, y-ach i z-ach. Następnie dążymy do tego, żeby w lewym górnym rogu pojawiła się jedynka, czyli cały pierwszy wiersz podzielimy sobie na dwa. Z kolei dalej dodamy sobie wiersz pierwszy do wiersza drugiego oraz wiersz pierwszy przemnożony przez 4 i dodamy go do wiersza trzeciego. Zauważmy, że na samym dole pojawi nam się 0,05, a przecież wiemy, że 0 no nie równa się 5, zatem jest to koniec zadania, czyli ich teza jest błędna. Potrzebujesz elitarnych korepetycji? Link w bio. Koniecznie zajrzyj.